taki tower, gdzie możemy się zrzucać. Vanessa musi kupić sobie łapki, bo sobie nie kupiła. Nie kupiła. Dobra, ogólnie widzowie, nie pytaj. Dobra, już jestem. Chodź. <laughs> Ninu. Ogólnie, żeby kupić sobie jedną łapkę, musicie dołączyć do grupy, żeby kupić łapkę. <laughs> Ej, rozumiecie widzowie, że żeby kupić łapkę, musicie dołączyć do grupy. Dobra, ogólnie nie pytajcie, o co chodzi.
Ja dołączyłam,
Żeby kupić łapkę, dołączyć do grupy. Ogólnie nie pytać o ten głos, okej? O.
Troll! Troll mnie zrzucił. Troll mnie zrzucił, jakbyś wiedziała, Jula, będzie troll. Nagle spadłam na kozaka.
Troll?
Co tak?
God, Sigma, Sigma bot, Sigma bot. Co? Sigma bot? Nie pytać.
Troll mnie chce zrzucić znowu.
Jaki troll?
Przypominam.
Łapka, łapencja. Nie będę kupować, nie będę tego kupować. Ja już mam dużo łapek, łapencji. Och, no, ja nie mam, ja nie mam, ja nie mam, ja nie mam. Dobra. Ej, ja będę musiała kupić chyba sobie skok. Ej, więc ja muszę sobie zaraz kupić skok. Ja muszę sobie zaraz kupić skok.
Ej, a może? Nie. Czemu? A jak się nie może popchnąć, możecie? Możecie ktoś? Może ktoś?
Dobra, ciebie popchnę, ciebie popchnę.
Dawaj jeszcze raz! To nie tak. Nie da się tak mocno. <laughs>
Hehe. Nie! Spadłam. Spadłam przez ciebie. Spadłam przez ciebie. Widzowie, odrodziłam się i ogólnie mam łapki. Mam łapki. Ech, ja nie lubię Ultra Klapsa. Ej, ale w sumie lubię Ultra Klapsa. Dobra, czekajcie widzowie. Nie martwcie się widzowie, ja tam dojdę, bo ogólnie przed chwilą kupiłam sobie. Kupiłam przed chwilą sobie ten.
No, oni mnie zrzucili. Oni mnie zrzucili.
Ci dobrzy, czy ten zły?
Zły on jest. On cały czas wszystkich popycha. Ja tylko chciałam przejść, ja niechcący to klikłam. Bo ja nie wiedziałam, że ty szłaś. To mogło być upsik. Prawda?
No właśnie, to mogło być upsik, ale on specjalnie to robi.
A on to specjalnie. Nieładnie. Pan, nieładnie. Jakby ja byłam taka zła, to ja by, tak, jakby ja byłam taka zła, to ja by nie popychałam nikogo, tylko robiłam mu to warunki. Że oni się, że wszyscy dostają łapki i oni się tak rzucają. To trochę jest fajne, to wiesz? Jakby zrobiła swoją fajną grę, to by była bardzo prosta. Przejścia. Ale też trochę trudno.
Ej, bo ja przypadkowo kogoś popchnęłam i nie wiem, czy to była ta zła. A ta zła tam dalej stała?
Czekaj, ja muszę na chwilę wyjść.
Dobra, to Vanessa zaraz ogólnie widzowie dołączy. Bo Vanessie coś się stało z komputerem. Komputerem, prawda? Komputerem. O nie. Zginęłam.
Tak,
Dobra, ale ja nienawidzę tej osoby, bo ja przez nią zginęłam ogólnie. Bo ona mnie popchnęła na laser, i który od razu zabijałem na jednego hita. I przez to straciłam swoją kolkę.
No, prawda.
Straciłam swoją kolkę. I to przez przypadek, przez nią. Przez nią. Normalnie straciłam kolkę. Hamma, hi, nani na skill. Widzowie, a wiecie, że wy też możecie mieć takie klapsy, ale niestety za Robuxy. Ja specjalnie to robię, żeby dostawać pieniądze. Hi, nani na ski. Czemu ja to robię? Czemu ja popycham random ludzi? A nie tych złych. Dobra, w sumie będę. Kopię już tylko złych. Czyli trzeba. Ready. Hi, nani na skill. Komita.
Żeby latać. No i spadłam prawie na sam koniec. Widziałaś nawet, jak spadłam chyba, nie?
Nie widziałam, jak się tutaj stałaś, XD.
Mama musi.
Nie rozumiem siebie, a ciebie mega dobrze rozumiem.
A, czyli nie rozumiesz i rozumiesz, dobra.
Ale co?
Rozumiem, rozumiem. I trochę nie rozumiem. Rozumiem.
Lag mózgu. Co?
No i
Dobra, już się odetkałam. <laughs> Już się odetkałam, Wana. Co? Co? What? <clears throat> Nie! Dlaczego ja biję random ludzi? Jestem po prostu tak zła, że zbiłam randoma.
Mam kogoś, bo nie chciał popchnąć.
Co? No. Sigma, Sigma, girl, Sigma, girl, Sigma, girl.
Ej, na to.
Ej, my jesteśmy mega sigiemki.
Chodź,
No.
Tak?
No! Ej, skok mi nie działa. Nienawidzę skoku. Ej, on mnie bije. Ja też mam ultra slapa XD. XD. Co z tego, że ty sobie też kupiłeś ultra slapa?
Myślałam, fajną taką sprawę.
Golden slap. Ale nie, one są mega drogie. Już wydałam na te ultra slap, claps, claps.
Naprawdę, ty wydajesz po prostu głupoty.
Ty też kupisz sobie to.
Ale to było za darmo.
Takie za darmo, co ty? <laughs> Ty gadasz.
Byś widziała.
Widzowie, nie będziemy was okłamywać. Widzowie, nie będziemy was okłamywać, to było za darmo.
No i wreszcie to powiedziałeś, dziewczyno.
No ale my nie chcemy już was dłużej okłamywać. Ej, nie bij, nie bij dziewczyn. Dziewczyn się nie bije. No, no, jak. Niezorientowana, nie rozumiejąca, o co mi chodzi. I tą frekoli też macie tam za darmo. Da, da, da.
Ja będę mogła odblokować moją łapkę, moją sprężynkę.
Ej! Ktoś mnie rzucił za nic! Nienawidzę. Nie, ja wychodzę, ja wychodzę. Ja wychodzę, ja wychodzę. Ja wychodzę, ja wychodzę. Dobra, żartuję, nie wychodzę. Ale już chciałam wyjść. Ej, no! Serio, zaraz wyjdę. Zaraz wyjdę z tej gry.
Jeśli chcecie jakieś fajne filmiki z tej gry, no to też napiszcie, bo to też jest dla nas ważne. Widzowie, ogólnie, jak wiecie, teraz będzie bardzo dużo odcinków z Iwanką. A więc jeśli chcecie, żebym... Co?
Którą dostałam. Roślinkę dostałam.
Co? Co? Ej, dobra, ja to... Ja tutaj sobie daję to.
I umarłam na samego hita. I zaraz muszę czekać. Nie, ja wychodzę, ja sobie wychodzę, ja już mogła być dobra.
Ej! Ej, tutaj się działo o wiele, wiele więcej. Ja dostałam dwa coinsy dla to, że dwie osoby zabiłam, a ktoś mnie rzucił. Maza, ja widzę, jak ty stoisz. Ale dobra, my zaraz wyjdziemy chyba z tej gry. Bo... I ten dźwięk Vanessy. I ten dźwięk Vanessy.
Baby, it's kinda crazy.
Ja tylko zabijam trollerów. Trollerzy są ble.
Balerina Cappuccina.
Pi, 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 pi. I zamiast ja mi, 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 to ja mówię pi, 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 pi. Pi, pi.
Ale Balerina Cappuccina jest fajna, nie jest taka zła, prawda? Bo Balerina Cappuccina jest fajna w sumie.
Ej, tymczasem ci widzowie, co nic nie rozumieją.
A widzowie patrzą się, co to jest, co to jest, co to jest?
No, co tutaj się dzieje? Ja wychodzę z tej gry! On jest głupia!
No ja też tak by do niej powiedziałam, bo